Siemaneczko wszystkim!
Siemanko!
Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny dzień aktywnie na lądzie. Tak?
Tak.
No, zostawiamy sobie jeszcze na dzisiaj nasze skuterki, ale pierwsze co, idziemy wejść na taki jeden fajny klif, który znajduje się tam i zobaczycie to z góry.
Dokładnie, jest fajny punkt widokowy, fajna ścieżka, jest jakiś taki wiszący most.
Dokładnie.
No zobaczymy.
Zakłada, zakładać trzeba kaski, uprząż, yy, tak słyszeliśmy, bo będzie ciężko, hardkorowo. Nie, to chyba tylko chodzi o przejście przez ten most. <laughs> Tak naprawdę.
Ja, ja, ja jak zawsze ubrana, tak powiem, wyjściowo.
Dokładnie. W sam raz na trasę po klifie.
Sukienka. Ja nie lubię spodenek, więc
Dobra, idziemy obczaić temat.
pa. No i my właśnie dotarliśmy na miejsce, nazywa się to Canopy Walk. O, tak jak widać. Więc kaski są. Będą chyba nas zapinać. No my właśnie jesteśmy ubrani. Zobaczcie, moja sukienka, ja mam takie spodnie. Śmiesznie to wygląda, ale jest git. <laughs> O, tutaj Bercika ubiera pan. Boże, gdzie my idziemy? Co my tam idziemy?
My już idziemy pomału na górę. Zostaliśmy ubrani. E, wzięliśmy Canopy Walk, czyli główną w sumie e, trasę i kosztuje to czterysta peso od osoby. Można jeszcze dobrać dodatkową taką traskę, wejście na jakąś pajęczynę, ale my wzięliśmy tylko główną.
Nie mamy pajęczyny?
Schod, schodki dla nas zamknięte. Idziemy ciężką trasą. Taki nawet bardzo chwiejny ten mostek, wam powiem. Uuu, trochę się chwieje, co? Powiem wam, troszeczkę się chwieje. I z tym telefonem tak mi się ciężko idzie. <laughs> Ale jakoś daję radę. Pod górkę jest najgorzej.
Fajna sprawa, jeszcze takim nie szedłem nigdy. Mostek pokonany, linka odpięta, idziemy dalej. Pomachaj do kamery. <laughs>
Jakie poświęcenie. Na te vlogi.
No.
Ludzie, wy ze sprawy nie zdajecie. Ja nie leżę na piasku.
Nie leżysz na piasku?
Nie.
<sighs>
Hello, welcome to Canopy.
Hello.
Sir, dito na tayo bababa, sir, ah.
This way? This way. Oh.
A więc dotarliśmy na samą górę.
Daliśmy radę.
Daliśmy radę, nie było tak źle. Widok naprawdę przepiękny.
Nie, nie było tak źle. Mhm. Piękna panorama. Widać całe El Nido, całe wybrzeże.
Dokładnie.
Fajnie. Pięknie, nie?
Pięknie, bardzo pięknie.
No.
czterysta peso za osobę to niedużo.
No nie, to niedużo.
Kawałek spacerku i jest git.
Hey guys.
No, także my już wracamy. Telefon lepiej schowam, będzie mi się lepiej szło. Także widzimy się na dole.
A my teraz właśnie odpalamy motorki i jedziemy na Las Cabanas. Tam jest taki fajny zjazd linowy. I zobaczymy, czy zjedziemy.
Dokładnie.
No ogólnie my z Asią idziemy właśnie na plażę Las Cabanas same. Chłopcy pojechali na tą tyrolkę i na ten zjazd. My nie poszliśmy, bo ogólnie ten pan nam mówił, że kosztuje to tysiąc pięćset peso filipińskich, więc trochę drogo. Więc powiem szczerze, no nie, to my wolimy masaż. Definitywnie. To słuchajcie, ja mam za to dwa masaże. I jeszcze jeden masaż stóp do tego. Więc wiecie. No. Tak to właśnie wygląda.
Zipline, guys. Zipline.
Ja nie rozumiem. Ta plaża Las Cabanas jest bardzo piękna. Widoki są przepiękne, piękny piasek, taki drobniutki, fajny, bielutki. Ogólnie fajnie zejście do wody i czyściutka woda, więc jak najbardziej polecam. I jeżeli ktoś właśnie chce spokoju, to już lepiej tu sobie niech zanocuje, jak w samym centrum El Nido. Ale zobaczcie, jakie fajne drzewo znaleźliśmy przy samej plaży. Wow, pięknie to wygląda, nie? Ile cienia. Ślicznie. Robi wrażenie. Załapałam to po Mietku ten tekst.
A więc tak, jedziemy z Mietkiem na Zippline. Będziemy zjeżdżać na tamtą wyspę po linach. <laughs> I prawdopodobnie będziecie mogli to obejrzeć z drona, bo robią nam nagranie, ale nie wiem, czy je dostaniemy i nie wiem, w jakiej jakości je dostaniemy. Także wszystko się okaże za dwa dni. <laughs> Cena za zjazd e, to było sześć stówek w pozycji siedzącej, bo bierzemy tylko w jedną stronę i nie ma innej możliwości. I do tego e, nagranie, ile kosztowało?
Eee, pięćset.
pięćset za nagranie dodatkowo za os- na dwie osoby, także na dwóch dwieście pięćdziesiąt, spoko opcja. Widzimy się na dole i w drodze chyba.
Jadą chłopacy. Oj, krejzole. No i zjechali.
E, a więc tak, my już zjechaliśmy.
Tak, cali mokrzy.
<laughs> Cali mokrzy. Tam za wiele nie widać, musimy tam przejść teraz na pieszo. E, schodzimy na dół i lecimy później z powrotem po skuterki, żeby zjechać na dół.
Tak, ale najpierw chyba jakiś bangosek wpadnie.
Trochę, tak, trochę jest to ten, ale naprawdę warto. Fajnie sobie zjechać, fajne przeżycie. E, lepsze chyba nawet jak ten parasailing, co mieliśmy w Turcji, nie?
Tak, zdecydowanie.
Fajniejsza sprawa. <laughs> Także jak coś, warto. No powiem wam, że droga jest taka średnia raczej. <laughs> Stromo, jakieś ogromne mrówki tu latają. Bambusy do trzymania się. I to wszystko. Także wiecie, jak jest, nie? Sandały muszą być albo jakieś adidaski najlepiej. <laughs> Bo takie buciorki do wody.
I- idealne są.
No.
Mi oddać tysiąc pięćdziesiąt.
Nic ci nie muszę oddawać. <laughs> A tam jest właśnie plaża. Idziemy, pijemy szejka i lecimy z powrotem na górę. To jeszcze wam dopowiem. Tak jak mówiłem, w jedną stronę sześć stówek, ale jakbyście chcieli w dwie strony, to kosztuje to tysiąc. Eee, I to jest zjazd wtedy dwa razy w pozycji siedzącej, a jakbyście chcieli turę kombinowaną, to jest zjazd w pierwszą stronę siedzący, a w drugą lecicie na Supermana. Tak. I wtedy kosztuje to tysiąc sto. Plus oczywiście, jeśli chcecie jakiś tam, e, filmik, e, filmik z drona, tak jak mówiłem wcześniej, pięćset. I do tego jeszcze wam robią zdjęcia, ale zdjęcia to już dużo nie wychodzi. E, za wszystkie zdjęcia chcą dwie stówki. Także jak my jechaliśmy z Mietkiem we dwójkę po stówce, to naprawdę nie jest dużo, a fajnie coś takiego mieć. Pamiątka zawsze będzie. Mietek, znowu idziesz sam i znowu cię laski zagadują. Powiedz, jak to jest.
Magic.
<laughs>
Ja nie wiem, ja nie wiem.
Ja też nie wiem. Trzeba to zgłosić do odpowiednich służb.
Ja tu sam nie mogę chodzić.
<laughs> Ale pyszny shake.
Tak?
Tak, bardzo.
Dobry cukier tu mają.
Bardzo pyszny, aż mi zdrętwiał język taki zimny. A teraz idziemy po skuterki, ale nie wiem, czy dobrze idziemy.
Jeszcze mi powiedziała gdzieś tam left, nie?
Gdzieś w lewo. Idziemy trochę w lewo. <laughs> Tu jakieś pranie wisi.
Chyba nie.
Co? Czy tam w lewo?
Chyba nie. Musimy iść zobaczyć. Nie?
Nie. Dobra, cofka. To jeszcze nie tu. <laughs> Dobra, czyli jednak chyba dobrze szliśmy. <laughs> Ale jazda. Chodzimy ludziom przy domach. Ciekawie, nie? No to to musi być w lewo. A tu jest jakiś hunt. Nie, ja się boję, że mnie ugryzie.
Nie, to nie gryzą hundy.
Cześć, pieseł. Okej. No i tam? Czekaj, tu jest jakaś droga. <laughs> No powiem wam, że z wyjściem tak słabo. Jeszcze jakiś pies. Kurde, ile tu psów lata. O. Także pamiętajcie, obejrzcie jeszcze raz ten odcinek drogi, w razie jakbyście się tu wybierali, nie? <laughs> Bo idzie się tu zgubić. Tak?
Tak?
No. Chciałem wam powiedzieć, że górka jest straszna. Bardzo mocno.
dziesięć minut, tak?
Tak, powiedzieli nam dziesięć minut. My już idziemy dziesięć minut pod górkę. Jesteśmy cały mokrzy.
A nie mówili, że hardcore będzie.
To, że brak kondycji, to swoją drogą. Ale w tym słońcu jest naprawdę ciężko. Ale fajny widok za to. Fajnie, nie? Dobra. Idziemy dalej. Kolejna pauza.
Cieniu.
Trochę w cieniu. Tam już jest, e, tam już widać, gdzie musimy dojść. Ale jakbyście mieli w dwie strony, to się ląduje właśnie w tym miejscu. I stamtąd też trzeba przyjść.
A droga wygląda tak. O. <laughs> Także w sumie nie ma różnicy, czy jedziecie w dwie strony, czy w jedną.
Trzeba pod górkę tak i tak.
Tak, trzeba dymać pod górkę.
Hello.
Hello. <laughs> Oh, thank you. Oh, thank you. Oh. Uh.
No chłopcy właśnie przyjechali po nas, zjechali z górki i teraz tak, okrutna, no straszna ta górka.
Droga była okrutna.
Jak zobaczyłam ogólnie ja tą górkę, to mi się przypomniała Tajlandia i Koh Samui, jak wjeżdżaliśmy codziennie do tej willi. Oczywiście no nie mogliśmy razem wjechać, ja musiałam schodzić i za każdym razem wchodzić z buta, słuchajcie, z buta.
No ale powiem ci,
A najlepsze jest to, że nie zdawałam sobie sprawy, jakie tam węże grasują. I może dobrze.
no, ale powiem, że e, ta górka teraz, co wchodziliśmy z tej plaży, była taka sama jak właśnie do tego, nie?
<laughs> No. Tak? O, no. To nie dla mnie. <laughs>
A więc tak, my już po plażowaniu, długo to nie trwało, wróciliśmy szybko. Chwila odpoczynku w hotelu, szybki prysznic, bo naprawdę jest strasznie gorąco i człowiek strasznie się poci. I teraz jedziemy tok-tokiem do tej samej pizzerii, co byliśmy wczoraj. I umówiliśmy się z pewną parą Polaków, e, których poznaliśmy właśnie dzisiaj wchodząc na klif. Bardzo przesympatyczni ludzie. I jedziemy po prostu sobie usiąść, wypić drinka. I co mogę jeszcze powiedzieć? Że właśnie dobrze, że zostaliśmy wczoraj na zachodzie słońca w tej pizzerii, ponieważ dzisiaj byliśmy na tej plaży, co chcieliśmy tam jechać i uważamy osobiście, że lepszy widok był faktycznie z tej pizzerii. Naprawdę.
No i właśnie mamy też e, skuterek pod hotelem, ale tok-tokiem tylko chcą od nas stówkę, więc nie opłaca nam się odpalać, a wiadomo, że jak człowiek drinka wypije, to zawsze bezpiecznie jest wrócić e, z kimś, <laughs> a nie jechać samemu. A tu mamy fajnego kierowcę.
A tutaj zobaczcie, mamy licznik.
Dobra, my idziemy powoli, Agata.
Brat się zgadza? Zgadza się. Jak najbardziej. <laughs>
Ale mam coś dla fanów Dragon Balla, taki jak ja. Patrzcie na to. Kame House. Powiem wam, że frajdę mi to zrobiło niesamowitą. <laughs>
To na pewno, bo pierwszy raz coś takiego spotkałeś, coś związanego w ogóle. No nie?
No. I to na Filipinach.
No.
<laughs> Jeszcze mi biegłem, żeby to zobaczyć.
Więc fajnie.
<laughs> Fajna sprawa. I taką pobudką głośną i hałaśliwą żegnamy się z wami w tym odcinku.
Zapraszamy do subskrybowania, udostępniania, lajkowania i komentowania kanału. Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Ciao!